Z tej strony ja, Ola Stefaniak, i dzisiaj będziemy śpiewać taką piosenkę, to co było minęło, więc zaczynamy. Gdzieś na rajdowym szlaku maj nas deszczem zapraszał w se progi. Tęczy słońcem tkał na drutach deszczu, kurzem ścielił nam rajdowe drogi. Tęczy słońca tkał na drutach deszczu, kurzem ścielił nam rajdowe drogi. To, co było, minęło, to, co było, nie wróci, tylko wiatr, wędrowny wiatr nasze piosenki nuci. To, co było, minęło, to, co było, nie wróci, tylko wiatr, wędrowny wiatr nasze piosenki nuci. Ciche dźwięki gitary pozwalały płonąć ognisku, a z dymem się snuł refren stary po uśmionym już wrzosowisku. A z dymem się snuł refren stary po uśpionym już wrzosowisku. To, co było, minęło, to, co było, nie wróci, tylko wiatr, wędrowny wiatr nasze piosenki nuci. To, co było, minęło, to, co było, nie wróci, tylko wiatr, wędrowny wiatr nasze piosenki nuci. Często w myślach wracamy do gitary, ogniska i szlaku. Z biciem serca piosenek słuchamy, zaglądamy do starych plecaków. Z biciem serca piosenek słuchamy, zaglądamy do starych plecaków. To, co było, minęło, to, co było, nie wróci, tylko wiatr, wędrowny wiatr. Czekajcie. Wiatr nasze piosenki nuci. Czas wędrował za nami, zmienił nas i przyjaciół pozmieniał. Wszyscy gdzieś się rozbiegli po świecie, dziś zostały już tylko wspomnienia.
Wszyscy gdzieś się rozbiegli po świecie, dziś zostały już tylko wspomnienia. To, co było, minęło. To, co było, nie wróci, tylko wiatr, wędrowny wiatr nasze piosenki nuci. Gdzieś na rajdowym szlaku maj nad deszczem oczy przemyje. Tęczę słońca da, a potem w domu znów pamiętnik w szufladzie utyje. Tęczę słońca da, a potem w domu znów pamiętnik w szufladzie utyje. To, co było, minęło. To, co było, nie wróci, tylko wiatr, wędrowny wiatr nasze piosenki nuci. To, co było, minęło. To, co było, nie wróci, tylko wiatr, wędrowny wiatr nasze piosenki nuci. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie. Pa!